Antidotum dla strażnik.
No, antidotum to jest ten list do uzdrowienia świadków Jehowy, osiem milionów świadków Jehowy. Wyobraźcie sobie, uwierzcie mi, że ten, ta kartka, ten list do uzdrowienia narodów. Apostoł Paweł też pisał listy natchnione w duchu Chrystusa. Rzymian osiem, osiem, dziewięć. Kto nie ma ducha Chrystusa, nie jest jego. Kto ma ducha Jehowy, to ma zaklepaną śmierć przez Amerykę. Tak, bo Jehowa amerykański jest niedobry. Zakłamany, udający anioła światłości i rządzący tym światem Anglo-Ameryka. I religii najwięcej wyszło, seks, najwięcej sekt wyszło z Ameryki, a my mamy służyć w regułach Chrystusa, Króla Izraela, bez Pana podatków i bez Jehowy firmy osiem milionów świadków Jehowy, Mateusz siedem, piętnaście. Chrystus przychodzi w czasie prawdzie miłości przed uczniów, a my tutaj chcemy błogosławić Pawła i jego żonę królową. Króla Chrystusie. Pobłogosławimy go.
Proszę, proszę mi to zabrać, albo to wyrzucam. Ile razy ci powtarzać mam? Głuchy jesteś?
To, to do trzech będzie też trzy razy test wiary, jak się nawrócisz, co ja na daszek zaniesiesz.
Nie. Proszę nie wrzucać mi tu żadnych śmieci.
Bo odebraliście chwałę Chrystusowi, bracie Pawle. Apostoł Paweł Szawlu, nawróć się, czemu mnie prześladujesz? Mówię, Dzieje apostolskie dziewięć, pięć do dwudziestu, to pisze o tobie. Ty służysz amerykańskiemu Jehowie, nie służysz Chrystusowi, który nie jest podzielony. Efezjan cztery, dwadzieścia. Nie tak się nauczysz przyszły Chrystusa. Chrystus patrzy na ciebie z góry, cierpiał za ciebie. Paweł, nawróć się. Nawracaj świat Jehowy. Jest wybranie. Moja żona wróci, będę królem, a ty?
Prokuratora już jest na tropie pani filmów w internecie i ukazywanie wizerunku jest karalne i
No i dobrze, i pójdziecie
Ale
prokuratura już jest
do piekła.
głosicie, ale głosicie na
sprawa założona.
No i dobrze.
cały świat.
Bo koni też się dowiedzą.
Publiczna działalność, publiczna, tak?
No.
Czy w domu sobie głosicie
Istnieje, istnieje prawo,
Jest prawo.
prawo najwyższego, tak?
filmiki, już jest prokuratura.
Chrystus, Chrystus ma prawo, a ty zobaczysz Chrystusa. Przekonasz się z barankiem. Baranek zwyciężył, a prokuratura Chrystus wam zostanie świadectwo. Tak. I będzie cały świat się dowie, że sądy, prokuratura, wszystkie politycy, religie kłamią, są w sieci diabła. A Bogdan, Urszulka i Zbyszek macie trzech świadków Chrystusa, uczniów Chrystusa. Także wstyd, macie kamerę i takie rzeczy mówicie. Zamiast dziękować nam, że my wam pomagamy głosić Króla Chrystusa, jako świadkowie Chrystusa, Dzieje apostolskie jeden osiem. Jesteście świadkami Chrystusa. Jego Chrystus się nie zmienia, jest od wieku ten sam. Jego królestwo jest wieczne. Łukasza jeden trzydzieści trzy. Nawróć się, Paweł, do Chrystusa. Naprawdę, Chrystus na ciebie czeka. Pamiętasz, chodziliśmy do służby, nie? Już mnie wykluczyli za prawdę, bo ja wierzę w Chrystusa. A Dornika uśmiercił Jehowa. Walka, Pniaka uśmiercił Jehowa, rozumiesz? Chrystus ci daje życie. Ten prawdziwy. To apostoł Paweł się nawrócił. Dzieje apostolskie, dziewiąty rozdział, pięć do dwudziestu. Szaulu, Szaulu, czemu mnie prześladujesz? I będziesz narzędziem, i będziesz cierpiał, bo twoi bracia ci będą odrzucać, fałszywi świadkowie Chrystusa.
Tak, masz piękną żonę królową, objawienie pięćdziesiąt, błogosławimy.
Wystarczy.
W miłej służbie.
Wystarczy nam tego straszenia, proszę nas nie straszyć już.
To jest prawda.
Wystarczy.
Armagedon przyjdzie na świat, ale Chrystus się dzisiaj przez anioła tak widzieli. Anioła Bogdana Urszulkę, moją siostrą Chrystus o naszym Ojcu. Emanuel, Bóg z nami.
A było.
Izajasza siedem czternaście, możesz sprawdzić. Emanuel, my są Emanuelici. Modlitwa do świadków. Modlitwa za świadków. O rodziny doskonałe. Do jednego.
Będzie psychiczne.
Psychiczny to jest cały świat. Zakłamany. Diabeł kłamcem uśmierca i ty mordujesz ludzi, tak ja to robiłem. pięćset strażnic rozpowszechniałem. Przyznałem się, że mordowałem ludzi Jehową straszyłem Armagedonem. I moi dwoi bracia Marek, Mirek i Wojtek nie rozmawiają ze mną, bo są świadkami Jehowy. Tak Jehowa ich nastawił przeciwko bratu rodzonemu. Ale oni się nawrócą, ja w to wierzę. Tak jak do Józefa przyszli jego bracia, co go zdradzili, sprzedali, tak samo moi bracia przyjdą. Ty też przyjdziesz do mnie, jak moja żona wróci, Małgorzata, perła. Chrystus ją przyprowadzi, bo Chrystus mar- marnotrawnych synów przy- przyprowadzi do siebie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy się mozolicie, ja wam dam pokrzepienie. Mateusz jedenasty rozdział, dwadzieścia pięć do trzydziestu, błogosławimy was.
Błogosławimy. No, kochamy świadków Jehowy.
Prokuratura to tyle wie, co policja na temat religii. Nic.
Dlatego głosimy, mówimy, ostrzegamy, bo ich kochamy świadków.
No. Także byliśmy na e, policji i policja dostała potężne świadectwo na Wierchu Kultury w Katowicach. Także prokuratura też może dostać. Wszystko jest po coś. Błogosławimy wybrańców. Jana piętnasty rozdział, szesnasty, szesnasty do dwudziestego siódmego. Dla prawdy, dla Jezusa mamy pocierpieć na świadectwo. Mateusz dziesiąty rozdział od piątego do czterdziestego drugiego. Mamy szukać owce, co zginęły z domu Izraela i teraz już mają być anioły wybrane. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden.
Może tam przyjdziemy?
Nagrywać jeszcze prawo wybrane. Jakby się chcieli zainteresować filmikami. No i dla prokuratury, jakby chciała już tutaj się doinformować, w jakim czasie żyje i kogo chce sądzić. Sami na siebie będziecie wyrok wydawać, jak będziecie sądzić Chrystusa w Jego prawdzie. Jego prawdę sądzicie, a nic przeciwko prawdzie nie można powiedzieć. Tylko przyjąć prawdę I jak będziecie celnikami i tak dalej, celnik się nawróci, wy też możecie się nawrócić, prokuratura, policja, wszyscy mogą się, i świadek Jehowy też może się nawrócić. Bo jak czas łaski się skończy, to objawienie dziewiąty rozdział od sześć do dwudziestu jeden. Takie rzeczy będą się działy i objawienie dziewiętnasty rozdział. Ptaki będą jeść tych ludzi, bo już ksiądz się będzie chował, bo powie, że nie był. Także Chrystus jest najważniejszy. Jemu cześć i chwała. Błogosławimy was.
Błogosławimy.